Elo widzowie, z tej strony Jędras Klockowy. Dzisiaj se pogadamy o LEGO Fortnite, bo wyszły pierwsze zdjęcia zestawów czterech aż. I ogólnie te zestawy są przewidywane na październik i teraz je omówimy. A więc wyszły aż cztery zestawy, co i tak już jest dosyć sporą liczbą. Najbardziej z tych zestawów mi się podoba bananek, w sumie jest bardzo fajnie zbudowany. Burger to w sumie taki typowo dla klocków bym to w sumie tak kupił, bo w sumie ma dosyć ciekawe części do wykorzystania. Lama to jest taki dosyć ikoniczny znak Fortnite'a, chociaż w ogóle nie gram w Fortnite'a ani nic, ja gram tylko w Minecrafta czasami tak zajawkowo. Z Fortnite'a naprawdę im mega wyszedł, jakby ja jestem pod giga wrażeniem i widzę, że nie tylko ja jestem pod wrażeniem tym busem, ale myślałem, że ta seria LEGO Fortnite, nie wiem, pojawi się jakoś, nie wiem, w nowym roku jakoś dopiero, a już mamy pierwsze screeny i zapowiedzi na październik. Doba to moim zdaniem na pewno top 1 to jest ten bananek z Fortnite'a i ten bus. Reszta w sumie tak oceniam na dosyć spoko poziomie, ale i tak nie zmienia to faktu, że LEGO idzie w bardzo coraz ciekawsze zestawy, jakby z miesiąca na miesiąc się dowiadujemy o coraz ciekawszych rzeczach i widać, że LEGO idzie coraz bardziej w community jakby typowo growe, tak se to nazwę, i widać, że będzie chyba z tych zestawów z różnych gier coraz więcej. I co mnie najbardziej ciekawi, czy powstaną kiedyś minifigurki kolekcjonerskie z LEGO Fortnite'a? Wtedy, nie wiem, ja bym już powiedział, że to jest mega kozackie, jakby to by też uzmaiciło tą serię, bo jak wiadomo w Fortnite jest mega dużo różnych skinów, a taka seria minifigurek to by był akurat ciekawy krok, ale tego nie ma jeszcze potwierdzenia, czy takie coś wyjdzie, to jest taka moja, powiedzmy, teoria, ale i tak mówię wam, że te zestawy są na poziomie, ja na pewno coś z tego zakupię, jeszcze nie wiem, co z tego zakupię, ale po prostu pożyjemy, zobaczymy. I widziałem, że też dużo twórców, no w tym czasie, kiedy ja to nagrywam, też o tym jakby nagrywa, więc widać, że LEGO Fortnite będzie się cieszyć dużym powodzeniem i możecie napisać, z jakich tych zestawów, z tych czterech wam się najbardziej podoba.
I moim zdaniem każdy znajdzie coś z tej serii dla siebie, ale jedną uwagę, którą chcę jakby poświęcić tym jakby zestawom, to szkoda, że w tych trzech zestawach, na przykład w tym dużym bananie, albo w tym burgerze, albo w lamie, nie ma na przykład chociaż jednej figurki na przykład z tą daną postacią. Dla mnie to by było mega mocne, ale i tak dla samych klocków będzie to się warto kupić, ale i tak mamy z czego się cieszyć, bo jest ten wóz, który ma 9 minifigurek, a 9 figurek z Fortnite'a na sam początek to myślę, że to będzie giga dobry początek. Jeszcze tak bonusowo dla moich widzów, którzy uwielbiają LEGO Star Wars, to wyszedł jakby kolejny leak z 25-lecia, to będzie remake dwóch starych zestawów z szturmowcami oraz rebeliantami, którym moim zdaniem będzie idealnym uzupełnieniem do tego zestawu LEGO Star Wars Atak na Tantive 4, co według mnie ten zestaw jest giga jakby sztosem i będzie fajne uzupełnienie do minifigurek, bo figurki tam są mega sztos, plus w tym remake'u dostaniemy różowego droida, który naprawdę mega kozacko wygląda i postanowiłem, że dodatkowo to wprowadzę do filmu dla tych, którzy lubią Fortnite'a i dla tych, którzy lubią LEGO Star Wars, więc dla każdego coś dobrego. Ale myślę, że taka seria z minifigurkami, ale jeszcze raz mówię, to jest tylko moja teoria, by zrobiła, myślę, że jeszcze giga wielki szum, ale zobaczymy, co LEGO dalej dla nas przygotuje i dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka.